I will wait on you.
Siemaneczko mordeczki, z tej strony Szaku, witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars na moim kanale. Powiem wam tak, dzisiaj jest ale to bardzo, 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 bardzo wielki odcinek, ponieważ w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jaki wynik mój klan osiągnął w cztery dni. cztery dni jest klan, już cztery dni jest, a osiągnął naprawdę bardzo wysokie topowe miejsce w Polsce, w rankingu polskim. Ale jeszcze zanim pokażę wam to, uwaga, ulepszymy sobie dzisiaj większość mojej szafki, bardzo, ale to bardzo dużo postaci poulepszamy, mam pięć tysięcy golda do rozdania. Otworzymy sobie dwadzieścia jeden zwykłych brawl boxów oraz jednego megaboxa, a także tutaj jednego big boxa. To nie był mega, tylko big, sorry, big boxa. Dobra, i uwaga mordeczki, jeszcze przed tym zanim to wszystko zrobimy, stawcie łapkę w górę oraz subika na kanale, ponieważ wbijamy czterdzieści tysięcy subów, a na czterdzieści tysięcy subów robię konkurs na dwa tysiące gemów, więc zostawcie subika, a także co każde pięćset łapek rozdaję dla was jednego megaboxa, więc czym więcej łapek, tym więcej megaboxów rozdanych. Uwaga, patrzcie, mój klan w cztery dni osiągnął mega, mega wynik. czterdzieste drugie miejsce w Polsce. Za niedługo przegonimy klan Farella, ponieważ Farell znajduje się aktualnie na trzydziestym czwartym miejscu, więc mordeczki, wbijajcie do klanu. Uwaga, aktualnie są wymogi takie, że poszukujemy osób, które mają cztery i pół tysiąca punktów, więc serdecznie was bardzo wszystkich zapraszam. Pozdrawiam cały klan oraz Pandę i Mikiego, ponieważ oni bardzo, ale to bardzo pomagają rozwinąć ten klan. Dziękuję wam, chłopaki. I także wszystkich chętnych wysokopucharkowych graczy zapraszam do tego klanu. A jeśli są tu moi widzowie, którzy chcą być w moim klanie, to istnieje takie coś jak moja akademia. Już wam pokazuję, jak ona wygląda. Uwaga, jest to Akademia A K Szaku Team. W ten sposób się prezentuje. Jest tam bardzo siedemdziesiąt, siedemdziesiąt miejsc wolnych od tysiąca sześciuset pucharków, więc serdecznie wszystkich zapraszam. A teraz sobie przejdźmy do openingu, a na koniec sobie ulepszymy całą szafkę oraz zagramy kilkoma postaciami. Dobra mordeczki, otwórzmy sobie pierwszego Brawl Boxa. Dobra, pierwszy Brawl Box leci Dynamike, Jessie. Ok, siedemnaście golda może być. Dynamike. Gold się przyda, ponieważ tutaj wydamy całe pięć tysięcy. Znaczy tak przynajmniej się wydaje, że całe pięć tysięcy pójdzie. Wow, czyżby jakaś tutaj karta nam poleciała? Nie, ale Spike, jeden ticket fajnie, bo przyda nam się tych Spike'ów oraz Kruków. Kruk, Leon, Spike to są karty, które chcę trafiać. O, akurat Leon, super, o wilku mowa. Jessie, Darryl i dwieście bonusu. To także się przyda na kolejny opening. W ogóle mordeczki możecie napisać w komentarzach, czy wy chcecie, także na przykład przez siedem dni zbieram skrzynki i na przykład co każdą niedzielę sobie otwieramy te wszystkie skrzynie. Jeśli tak chcecie, to możecie mi to napisać w komentarzu. Jeśli chcecie, żebym robił na przykład, nie wiem, uzbieram sto skrzyń, dopiero wtedy robimy opening. Więc tam w komentarzach decydujecie. Ja później będę to czytał. Dobra, osiem gemów, ładnie, ładnie. Tutaj Frank, Jessie. Uwaga. Penny, Spike, osiem do Spike'a, wow, nice. Barley, Penny. No okej, przyda nam się, wszystkie karty nam się przydadzą, ponieważ Karel bardzo dużo ostatnio gram.
dwadzieścia trzy monety, o, Karl Leon, super, to akurat chyba najlepsza skrzynka była. Ale możecie nam wyrzucić jakąś postać, bo naprawdę brakuje mi tylko dwóch postaci. Brakuje mi Genę oraz Mortisa, więc możecie mi je dać. Będę wdzięczny, ale no Spike też przygarnę, super. Do Spike'a karty. Leona dwadzieścia pięć. To było dwadzieścia pięć kart? Czym się wydawało? Nie wiem. A jeśli było dwadzieścia pięć, to super. Dobra, teraz Big Box. Uwaga. No Rico niestety bez bonusu, ani bez żadnej tutaj karty. Tutaj otrzymujemy pięćdziesiąt golda, super. Oraz dużą skrzynkę za cztery i pół tysiąca pucharków. Co dostaniemy? Colt, Rico, Bull i niestety klejnoty. Nie było postaci, ale uwaga mordeczki, mam nadzieję, że zostawiliście już te pięćset łapek. Już jest teraz, właśnie teraz, w tym momencie już jest zostawiane te pięćset łapek w górę. My sobie kupimy właśnie takie coś. To są dwa, dwie mega skrzynki w, ca-, w cenie jednej. Możemy to kupić. Nic się złego nie stanie. Więc uwaga mordeczki, kupujemy i widzimy się za chwilę. Wow, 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 uwaga, co się stało? Tutaj przybyło na nasze konto trochę diamencików. Uwaga, kupujemy dwie mega skrzynki, dwie mega skrzynki, megaboxy, lepiej mi pasowało megaboxy, naprawdę. Łatwiej się to mówi. Dobra, uwaga, otwieramy. No tu niestety nie będzie żadnej postaci, ale jakieś, jakieś karty do Leona czy coś? Nie, niestety. Dobra, tutaj trzy bonusy. Dajcie postać, dajcie postać. No niestety bez postaci, ale trzysta golda, Poco, Daryl. Może jakieś karty do Crowa, Leona. Albo do Spike'a. Jest! Ładnie do Spike'a, pięćdziesiąt dziewięć kart, super. Dobra, ja jestem zadowolony, pięćdziesiąt dziewięć kart do Spike'a, naprawdę super. Ile nam zostało golda? Z diamentów zostało nam czterdzieści trzy, no ja bym sobie to kupił, ale okej, no jak nie chcecie dać, to nie. Trudno, nie kupię, przykro mi. Bo generalnie jak macie otwierać skrzynki, to już lepiej jest kupować sobie te boosty do double tokenów. Double tokeny się o wiele bardziej opłaca kupować. Dobra, uwaga, ulepszamy. Zacznijmy sobie od legend. Zejdźmy sobie na dół. O, Leon na czwarty poziom może być ulepszony. Od razu ulepszamy chłopaka. Dziękuję. Spike'a możemy chyba ulepszyć tylko na piąty, tak. Do szóstego nam jeszcze trochę brakuje. Okej, Spike fajnie. Tutaj co mam do ulepszenia? Karla. Karla sobie ulepszymy, bo jest to bardzo dobra postać. O dwa poziomy w górę tylko poszło. Wejdźmy sobie trochę wyżej, bo ja chcę ulepszać konkretne postacie, bo wiem, że mi na wszystkie nie będzie starczyć. Więc ulepszymy sobie te konkretne. Dobra, Bulla sobie możemy także ulepszyć. Za osiemset. Wow. Dobra, akurat zostało pięć tysięcy, czyli z openingu trochę sobie uzbieraliśmy, teraz jest pięć tysięcy.
Penny sobie ulepszmy. Penny też bardzo często z nią zacząłem grać, a chcę nią nabić, no, dosyć sporo puszek. Okej, Dynamike'a także sobie ulepszmy. Dynamike jest nawet fajną postacią. Broka możemy sobie ulepszyć. Generalnie możecie napisać w komentarzach, jest jaka... Ogólnie możecie mi napisać w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona postać. Moimi ulubionymi postaciami jest Leon oraz Spike. Bo Krukiem nie za bardzo lubię grać, ale najbardziej moja ulubiona postać to jest Leon oraz Spike. Naprawdę, no. Polecam, jakby ktoś mógł je kupić, to kupujcie od razu. Śmiało, bez zastanawiania się. Hmm, co możemy sobie jeszcze tutaj kupić? Mam dużo hajsu do wydania. E, czekajcie. Hmm, niech to będzie Jessie, czemu by nie? Może zacznę nią grać. Poco nią ulepszamy. Poco będzie na pierwszym poziomie dosyć długo. Rico niech zostanie, Bo sobie ulepszmy. Wow, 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 patrzcie, patrzcie, jak nam mało zostało. Chyba Nitę sobie ulepszymy. Tak, czemu by nie? Nita, dawaj, wskakuj. Uwaga, kto ma tutaj najwyższy poziom? Ósmy, mamy jak na razie tylko jeden dziesiąty. Jest to sze-, czekajcie, czekajcie, możemy jeszcze ulepszyć. Wydajemy wszystkie pieniądze. Wydajemy wsz-, cały hajs tutaj. Ale na Daryla sobie wydamy, no bo na Poco mi jest jednak szkoda wydawać, powiem wam. Ma ten pierwszy level, no. Nie, nie chcę tego marnować. Ma pierwszy level, niech zostanie z pierwszym levelem. Mi bardzo się podoba na pierwszym poziomie i tak bardzo dobrą robotę robi. Okej, sobie może zagrajmy. Shelly. Ma dziesiąty poziom. Ma gwiazdkę Shelly, czy najrzadszego skina, jaki tylko istnieje. No jednego z najrzadszych. Możemy sobie zagrać, proszę bardzo. Starcie, Shelly, lecimy z tym tematem. Mam nadzieję, że uda mi się wygrać, ponieważ do niej posiadam Star Powera, co nam daje to, że spowalnia przeciwników tam na cztery chyba sekundy, czy tam na zero przecinek cztery sekundy, nie mam pojęcia dokładnie. Ale tam na wystarczający czas spowalnia po uszczeleniu ich z mocy specjalnej. Dobra, mamy tutaj jednego, jedną skrzyneczkę. Może sobie pójdźmy na środek, bo w ogóle... Okej, ten leży. Kurde, ten nas trochę obił. Powiem wam, że ja uciekam. Nice! Ale ładnie to wyszło. Czyżby winek? Czyżby pierwszy winek? No zobaczymy. Na razie dwóch delikwentów zlikwidowaliśmy. Okej, to wiadomo za pomocą innych. Oj. Nie, to nie, gościu. Polwroty. Lecę po ciebie, lecę po ciebie. Ej, co jest? To był lak! Halo! Halo, panie! No dobra. Był lak. Ja chyba na plus dostanie, na zero. Dobra, musimy coś wygrać, dawajcie. Jeszcze raz sobie zagramy. Możemy sobie zagrać. Tyle pieniędzy wydaliśmy, tyle końców, że no, możemy naprawdę raz zagrać. Okej, chodźmy sobie na środeczek.
Tu ból przyleciał. Nie, no nawet dwóch. O, Jesus, dobra, bez cięcia. Next game. Dobra, kolejna gierka się ładuje. Powiem wam, że ja jestem załamany, dostałem minus sześć puszek, a chciałem sobie nabić na Shelly około czterystu. No niestety jestem słabym graczem, przyznaję to. Większość <laughs> widzów mi pisze w komentarzach, że jak ja te szybko puszki wbijam i w ogóle, ale wiecie, to jest dzięki postaci. Mam dwadzieścia dwie postacie, więc te puszki lecą do przodu. A widziałem dzisiaj kilka kont na live widzów, którzy no naprawdę mają po trzy tysiące puszek, a posiadają na jednej postaci pięćset punktów. pięćset pucharków. Wiecie, jak to jest dużo? To jest na przykład na Leonie dzisiaj widzę spotkałem, co miał pięćset, a miał tylko trzy tysiące puszek. No, zaskoczył mnie. Okej. Tuptajmy sobie na dół. Tup, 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 tup. O, jeden widz oglądający. Super. Dobra, schowajmy się. Grajmy na czujkę, bądźmy nobami prawdziwymi, no. Nic nie zrobię, niestety jestem nobkiem. Ale będziemy tak naprawdę nobami, nobami i sobie pokampimy trochę. Na drugie miejsce wyczaimy. No bo dobra, nie. To jest odcinek. Na odcinku nie może być amatorki. Ała, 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 nie, nie. Nie! Ja go zabiłem. A on mnie zabił? No dobra. Czwarte miejsce? Plus trzy. No niestety, mordeczki, no dałem ciała. Przykro mi, jest mi przykro. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, łapka w górę oraz subik na kanale. Jak widzicie, no puszki mi strasznie, strasznie spadły. Także przypominam, zapraszam was do kanału. Także przypominam, zapraszam was do mojego klanu. Jest chyba miejsce w nim. Uwaga, sprawdźmy, czy jest dla kogoś miejsce. Nie ma miejsca, ale uwaga, dla kogoś z was mogę teraz miejsce zrobić. Uwaga, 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 uwaga. Hmm, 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 hmm. Zróbmy miejsce dla naszych kochanych widzów. Kwaśniak kropka p l. Mordeczko, dziękuję ci, że u mnie byłeś, ale no niestety lecimy po topkę, więc żegnaj. Kwaśniak wyleciał. Kasztan też leci. No niestety. Tutaj odrzucamy, kasztana wyrzucamy. Więc mordeczki, macie dwa miejsca. Mam nadzieję, że wbijecie do mojego klanu. A ja wam dziękuję za odcinek. Trzymajcie się do następnego. Heja!